No możesz powiedzieć, no i gdzie ty jedziesz, kochanie?
My idziemy z drugiej strony, bo Monika tam przy wejściu będzie stała. Ja, ale to takie, myślę, jest przedłużanie, wiecie, żeby nie pójść jeszcze spać. Maksiu właśnie zaczyna nam dekorować dom na Halloween.
Tak. Ja stała. Nie, patrzcie.
Dwie świeczki, no. Ale ty masz świeczki? Policz. Jeden, dwa, trzy, cztery świeczki.
Wow. A ja chcę teraz balon namuchać.
O, i z drugiej strony dwie postaw.
Ja też mam. Ja też mam.
Też masz balona, tak. I pierwsze dekoracje przygotowane.
O, zobacz.
Pięknie, Maksiu, pięknie, nie? Maksiu, dzielny pacjent, miał szczepienie dzisiaj, w dwa ramiona dostał szczepionkę i był tak dzielny, że mu się należy niespodzianka. Proszę bardzo.
Ale,
Lizak, tak jak chciałeś.
ale ja chciałem, ale ja chciałem, ale czemu jeszcze takie?
No książka to są, wiesz co to są? Rymowanki. Takie jedną ty znasz. Ślimak, ślimak, wystaw rogi, dam ci sera na pierogi. Będziemy czytać? No pięknie, no pięknie. I kubek zbity. No dobra, mała awaria była, taki sam kubek miałam. I kładąc tutaj, po prostu nie postawiłam dobrze i spadł mi na ziemię. Drugie podejście, jest ok. Robię kawę.
Się tak jak na grafice Podolski z lewej strony, Jimenez na dziewiątej.
Jak to się mówi, szkło się tłucze na szczęście, także mam nadzieję, że ten kubeczek szczęście mi przyniesie. Witajcie w nowym vlogu! Witam Was bardzo serdecznie. Tak mi się chciało tej kawy już.
O, czekajcie, odstawiam. O. I tak, poranek nasz już widzieliście. Wczoraj były Wojtka urodziny, ale Wojtek wczoraj cały dzień pracował, do domu wrócił dopiero około dwudziestej pierwszej. Monika do nas na noc wczoraj przyszła, ale Max praktycznie Wojtka nie widział. I na taki pomysł wpadłam właśnie, że takim ciasteczkiem obudzimy dzisiaj Wojtka i Maxiu zaśpiewał sto lat. Jeszcze raz złożyłyśmy z Moniką życzenia, także bardzo miły poranek był. Potem odwiozłam Monikę do pracy, wróciłam, coś tam tylko przekąsiliśmy i się wyszykowałam. I pokażę Wam może, co mam na sobie, bo muszę na chwileczkę wyskoczyć z domu, a później... No ale dobra, to zaraz. Najpierw pokażę Wam, co mam na sobie. Mam taki zwykły beżowy top na ramionczkach. Do tego mam spodnie takie czarne, obcisłe. Na skarpetki nie zwracajcie uwagi. Muszę je przebrać, bo białe mi kompletnie nie pasują. Muszę ubrać czarne po prostu chyba. I mam nałożoną koszulę z mojego butiku, koszulę, koszulę kurtkę. Mam ją w rozmiarze M. Jejka, tyle nowości mam w butiku. I jeszcze Wam nie nagrałam ich. Jej, no muszę się za to zabrać. W każdym razie ja tę koszulę noszę. Jak już mówiłam, mam ją w rozmiarze M. No, z tego jestem najbardziej chyba zadowolona, że koszula ta ma kieszenie z boku. No, uwielbiam po prostu. Myślę, że rewelacyjnie właśnie z takim zwykłym beżowym topem wygląda. Jest ona bardzo milusia, delikatna w dotyku. Zobaczcie. Taki coś a la polarek, ale z takim wygładzonym włoskiem. No naprawdę, jest przemiła. Dobra, ja teraz muszę wyskoczyć gdzieś, a potem, jak wrócę do domu, to skończę moją kawę pić, bo teraz już całej nie wypiję, jeny, za dużo chyba mówię. I wybieramy się na obiad, tak. Jako że Wojtek miał urodziny, to zrobiłam mu niespodziankę i dopiero wczoraj wieczorem mu to powiedziałam, ale już dużo wcześniej zarezerwowałam stolik u Moniki w restauracji, w sensie gdzie Monika pracuje. Tam mają taką fajną ofertę na lunch, siedem dziewięćdziesiąt, trzy dania, ale w sensie jest to przystawka, danie główne i deser, a w skład deseru wchodzi kawa lub lody. A na obiad tam chyba um, można wybrać sobie makaron albo pizzę. Także nie jest to takie, wiecie, oficjalne, urodzinowe wyjście. Um, takie luźne sobie robimy, tym bardziej, że ani Maćka z nami nie będzie, Monika będzie w pracy tam właśnie dzisiaj. I tylko z Wojtkiem tak sobie posiedzimy, także myślę, że taki strój jak najbardziej odpowiedni i do tego nie wiem, czy botki założę, czy po prostu takie biało-złote adidasy moje. No, coś jeszcze miałam. Aha, no i jak zjemy obiad, to potem jedziemy do naszych przyjaciół na kawę. Także dzieci się pobawią. Dominika to już Wam nieraz pokazywałam we vlogu, czy tam gdzieś się, wiecie, <laughs> e, no, widywaliście. Agnieszkę z Danielem też już widywaliście we vlogu. Daniela może mniej, ale Agnieszkę widywaliście, także do nich jedziemy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dzieci się pobawią, my sobie porozmawiamy. Dobra, ja teraz śmigam.
A kawę to chyba już dokończę, jak wrócę, bo już powiem Wam, że jak sprzątałam, to trochę czasu mi minęło. Ciężko było odkurzyć i wyzbierać te wszystkie szczątki. Na, na taki pył dosłownie to się wszystko tak rozbiło. Dobra, lecę. Przyjechałam do paczkomatu wysłać Wasze zamówienia, za które bardzo dziękuję. <laughs> Wróciłam, ale uważaj, Maksiu, właśnie do domu i minęłam się z kurierem z Amazona. Na ziemię połóż. Maksiu! Max, no i... Ach, jeny, szaleniec. No ale gdzie to jest? Spadło. Tutaj była niespodzianka, Wojtek kupił coś. Maksiu, tutaj! Wojtek zrobił niespodziankę Maksiowi, coś mu zamówił. Pokaż, co to? Skitlesy! Jej! Ale coś jeszcze pokazywałeś. Co jeszcze w drugiej paczce było? Tutaj, to miałeś pokazać. Pokaż. Maksiu miał ostatnio nosek zatkany. I Wojtek zamówił mu Skalpola. I to jest roztwór soli. Soli? Sól to jest jak to jest? Sól taki, taka morska? Nie, nie wiem. No ale takie wiecie. I to jest dla dzieci powyżej trzeciego roku życia, także fajnie, cieszę się. A Wojtek mecz ogląda, nie mogę pokazywać T V N-u we vlogach.
Pola karnego Lukas Podolski. Gra w poprzek, gra niedokładnie, ale Kubica później.
I tak będziemy siedzieć i mecz oglądać i jeszcze tak głośno. Nie, no mamy do wyjścia jakieś dwadzieścia minut. Trzeba Maxa ubrać, muszę przygotować mu plecaczek. Zawsze mu biorę, wiecie, na zmianę jakieś tam spodnie, w razie czego koszulkę. Mm. Potrzymaj mi kawę, to ja sobie tego Skittlesa spróbuję. No, daj mamie. A jaki kolor wybierzesz dla mnie? Dobra, jesteśmy gotowi do wyjścia na obiad. Założyłam czarne botki. Wiecie co? Mi chyba bardziej to pasowało z adidasami biało-złotymi, tak miałam wcześniej, ale Wojtek mówi, że, że nie, że z botkami jednak. No to idę tak jak Wojtek chce w botkach.
Wojtek ma zawsze rację.
Wojtek ma zawsze rację. <laughs> No wstawaj, idziemy. <laughs> Max z plecakiem się wybrał.
O, ptaszek narobił.
Tobie też narobił ptaszek na twoje auto.
No i gdzie ty jedziesz, powiedz?
Dominiki.
Myślałam, że ty do mnie mówiłeś.
No możesz powiedzieć. No i gdzie ty jedziesz, kochanie?
Gdzie ty jedziesz, no?
A się świeci.
Do Moniki.
Opuść rondo drugim zjazdem, aby włączyć się do ruchu na A jeden w kierunku T H N Nord.
Ja myślałem, że świętować moje urodziny jedziesz.
No. Mówisz, że się świecę, a posmarowałam się kremem żelem Lancome.
Antyświe- antyświecącym?
I twierdzisz, twierdzisz, że niedobry krem?
No daje ci błysk. <laughs> I co będziemy tam robić u Moniki? Do pracy do Moniki powiedz.
Do pracy do Moniki.
I co tam będziemy robić?
Nie zrobię do Moniki.
Pomagać? A, no to fajnie.
Ale wiesz co? Po tym jak byłam w serwisie, to mi się wydaje, że ten samochód ciszej, znaczy w ogóle nawet drgań nie ma, tak jakby nie czuć go i nie słychać, jak ja kieruję. Masz takie wrażenie? Nie wsłuchiwałeś się.
Nie, bo jeszcze nie jechałem.
Ale oni tylko uaktualniali przecież jakiś tam, nie wiem, czujnik czy coś z przodu, a on zupełnie inaczej chodzi.
Może wgrali oprogramowanie nowe od razu.
Zielonkę.
Za rączkę, dobra, idziemy do Moni. Nie, my idziemy do drugiego wejścia, tu jest tył, ale zobacz, jak tu pięknie wygląda. I tutaj, czekaj, Maksiu, mama musi nagrać. Fajne to wejście ze sznurkami i tam jest taki piec. O, odjazdowo wygląda. Kominek bardziej, nie piec. Boże, co ja mówię. Świetnie. My idziemy z drugiej strony, bo Monika tam przy wejściu będzie stała. No już idę. <laughs> Monika przyszła do Maxa. Już siedzimy przy stoliku. <laughs> Ej, nie widelcem, no co ty? I to jest właśnie ta oferta za sześć dziewięćdziesiąt pięć od dwunastej do piątej.
Czekaj się, wytrę, żebyś ładnie, ładnie wyglądał. To chyba koleżanka Moni.
A czemu?
No jak razem pracują, to pewnie koleżanka. Przeszkadzam ci, kochanie?
Nie.
<laughs>
Właśnie dostaliśmy niespod...
Zamów.
Właśnie dostaliśmy niespodziankę i przynieśli nam pizzę jako takie czekadełko. Myślę, że dlatego, że jesteśmy Moniki rodziną. Bardzo miło. Maksiu ma już swój soczek jabłkowy, ja tutaj mam Pepsi, Wojtek Fantę sobie wziął. Nie mam za bardzo jak tutaj nagrywać, bo y, dużo gości mają.
Uważaj, nie wypij wszystkiego od razu.
Ja sobie zamówiłam jako przystawkę skórki ziemniaków, Wojtek zupkę, dzisiaj, zupę dnia, dzisiaj jest minestrone. Ja zamówiłam sobie pizzę stagioni. To jest pizza z szynką, grzybami, cebulą i papryką.
A gorąca.
A Wojtek zamówił sobie spaghetti z...
E, z makaronem spaghetti.
Ale bolognese zamówiłeś, tak?
A, bolognese.
Spaghetti bolognese.
<laughs> Spaghetti z makaronem spaghetti.
<laughs> Spaghetti bolognese.
Kanapkę z chlebem jeszcze do tego.
Nie, bo jest y, sos bolognese, ale pytał się, jaki makaron Wojtek wybiera. No bo można z różnym. I wybrał spaghetti. <laughs> Ła,
Gorące.
Gorąco.
gorący, no.
Wojtek dostał już zupkę, minestrone, poprosiliśmy parmezan na wierzch, dobra?
Dobra. Mhm.
A ja mam, o właśnie, skórki ziemniaków i tu jest sosik. Co to jest? Pewnie jakiś śmietanowo-majonezowy, ale ten jest taki różowy, pewnie z chili. Pyszności. Przyszłam z Maxem do toalety i muszę Wam pokazać, jak tutaj wygląda. Zobaczcie. Niesamowite. A tutaj ręce się myje i zobaczcie, umywalki z takim lustrem. A jaki żyrandol w ogóle. Wow. <laughs> I mamy lody. Ta czekoladka była dłuższa, tylko Maksiu już ją zjadł. Chyba że dwie były. Dwie były czekoladki.
Nie, nie, ta jedna była dłuższa.
Jedna. Takie. Maksiu sam nakładał i tutaj jest druga porcja. Nie, tą Maksiu nakładał. No i kawusia.
Szkoły. Tutaj szkoły jest. Mamo, dołożę ci trochę.
Nie, nie, mi nie nakładaj. Nie mam za bardzo jak nagrać, bo tam ludzie siedzą, ale widzicie, tam jest taka kopuła. Tam teraz goście przy stoliku siedzą. I no jak to, taki, taka altanka jakby zrobiona z kwiatami i tam stolik stoi. Niesamowite miejsce, niesamowity klimat tutaj jest. Bardzo fajnie, bardzo nam się podoba. <laughs> Idziemy? Chyba muszę mój brzuch zakryć.
Jaki brzuch, kochanie.
Tacy objedzeni, Boże.
<laughs>
Ale było super, naprawdę.
No to jedziemy.
Dobry. Uwaga! A, zobacz, jak go zjada, patrz. No ten taki miękki jakiś.
Zobacz, to jest moja.
Stało.
Nie, bo on nie ugryzł go! On nie ugryzł! Braciu żyje! Wiesz?
Ale nic się nie stało.
On żyje!
Czekaj, sztuczne oddychanie mu zrobimy.
Chodź go uratujemy. Daj bandaż taką. Plasterek daj.
To wygryziecie jego najlepszego przyjaciela do snu.
Idziemy po bandaż? Chodź, trzymaj lizaka i idziemy po...
Już daję bandaż, już.
Ale zobacz, nic mu nie jest. Uśmiecha się nawet. Śmieje się, zobacz.
Chodź do cioci, chodź do cioci, chodź.
Chodź do cioci, chodź.
O! Agnieszka, to?
Nie, jest, jest dalej ten. Wszystko działa.
Nie mamy bandażu.
Zobacz, już jest zdrowy.
Już, już po wizycie u lekarza jest, zobacz. Zdrowy, cały.
Jest lepszy niż był. Gdzie jem?
Teraz się tłumacz, co zrobiłeś. <laughs>
Szczerze mówiąc, nie wiem. <laughs>
Dinozaur zaatakował dinozaura i Dominik się przestraszył, że dinozaura jednego już nie ma.
Uśmiech na buzi.
Odważny na świecie.
Jest odważny na świecie. A wujek nie chciał. Masz
Już?
Będziesz we vlogu, no.
Nie będę. No nagrywaj ją.
Będziesz.
I nawet się nie wystraszy tej dini.
Nagrywaj jeszcze raz.
Już się tak.
Jesteśmy już w domu, jest godzina dwudziesta pierwsza. Max się zastanawia, czy jeszcze chce pizzy trochę zjeść, bo wzięliśmy no prawie całą pizzę. Mieli nam zapakować y, do kartonika. Wojtek chyba jeszcze kawałek zjadł. Ale powiem Wam, że po tej pierwszej pizzy dali nam na takie przywitanie. A myślę, że y, dlatego ją dostaliśmy, że wiecie, od Moniki jesteśmy, ale to chyba Wam mówiłam, jak byliśmy w restauracji. To ja już po prostu byłam tak najedzona, jeszcze te skórki ziemniaków zjadłam, że tylko kawałek zmieściłam. Wojtek posmakował. No i generalnie strasznie dużo do domu przynieśliśmy. No i Max teraz myśli, czy zje, ale to takie, myślę, jest przedłużanie, wiecie, żeby nie pójść jeszcze spać. A muszę go już szykować. Nie, Maksiu? No, już poszedł. Dobra, wiecie co? Będę chyba na dzisiaj zakończała tego vloga. E, chyba nie wyszedł on za długi. No ale taki dzień mieliśmy. A też, wiecie, byliśmy u znajomych, to nie chciałam tam aż tak e, nagrywać tak dużo. Taką migawkę Wam tylko nagrałam. Także bardzo Wam dziękuję za spędzenie tego dnia ze mną, z nami. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zostawcie serduszko w komentarzu, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, buziaki, trzymajcie się.
Pogrzać ci?
Jezu, chodź Maksiu, pokaż się. Właśnie widzę, że on, no, ucieka. Maksiu, nie uciekaj tak. Pobiegł. Właśnie Max je kawałek pizzy. Jednak. <laughs> Dobra, poszedł w drugą stronę. Papa, buziaki, trzymajcie się. Pa.
Looking on my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us.